Siemanko, siemanko, toomajRC. Tym razem przedstawię Wam moją furę Infraction w nowej odsłonie, w sensie z nową budą. Jesteśmy z Wojtkiem pod Cambridge w Anglii i sobie śmigamy. On lata w tej chwili swoim, swoją infrą. Zaraz polatamy razem, nagram, więc postaram się streścić. Buda Bittydesign. Pomalowałem ją tym razem zupełnie sam, wycinałem, malowanie robiłem sam, jestem zadowolony, mimo że nie jest idealnie z tego tak jak, tak jak wyszło. Widzę, że od kreszy takich mocniejszych niestety gdzieś tam tutaj jakieś odpadki farby, nie wiem, z czego to wynika, bo dobrze matowiłem, odtłuszczałem i tak dalej. Nie wiem, czy to kwestia farby, czy jeszcze coś zrobiłem nie tak. Dajcie znać może, co jeszcze mogę poprawić w tym malowaniu. Tutaj od razu Wam powiem, no już idę, dokończę tylko materiał szybko o tym, co mam tutaj, bo potem tego już może nie zrobię. To spauzuj na chwilkę może, już, no daj mi trzy minuty. Już do, do, dokończę. Z, wyciąłem tutaj napływ powietrza, bo wczoraj troszeczkę była zgrzewka. E, tutaj ma fajne te takie, mi się podobają, taki e, pióropusz, ta buda, te, te, te spoilery. E, z zewnątrz widać jeszcze, że mam tutaj z G P M a czarne, Wojtek ma srebrne e, te nakrętki, które chronią gwinty heksów. A spod spodu, tak, od wczoraj się zmieniło mega turbo chłodzenie, dwa Thunderosy odrzutowe. Pokażę Wam, jak to, jak to dmucha. Jak odpalimy, no zasilane z, zasilane z tych pakietów. Dwa silniki tu, wiatrak trzydziestka piątka, no to jest odrzut, nie? To tutaj naprawdę daje radę. W połączeniu tutaj też wymieniłem ten, ten wentylatorek taki śmieszny na, na taką trzydziestkę piątkę z Rocketa. Bardzo fajnie też dmucha, wiadomo, może być lepiej, ale ciężko było zamocować taki ten wysoki tam, jeszcze o tym. Przy tym wlocie jeszcze, jak jest takie chłodne powietrze jak dzisiaj, to szczególnie wtedy ten wlot fajnie daje radę, tutaj jeszcze świeżego powietrza napływa. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt K V, w tej chwili mam szesnastkę założoną chyba, piętnastkę miałem wczoraj. Hobby Wing Max osiem G dwa, sensorowy, bardzo fajnie się sprawdza, bardzo szybki, bardzo płynna jazda. No i co? I porobione tutaj serwo serwo eliminator założony, hinge piny już ze Scorcha, już z przodu założone, karbonowe te, side, te side'y tutaj, tył już piasty, huby już też ze, ze Scorcha, przednie jeszcze nie, ale wjadą, wjadą również. Bardzo fajny motor mount z, z Witawą, o tym już mówiłem w poprzednich materiałach. I to wiadomo, te rzeczy tutaj aluminiowe, które stokowe nie są, rozpórka, rozpórka standardowa, serwo stokowe, naprawdę fajnie się na nim jeździ, uwaga, stokowe serwo i jeżdżę na tym, spoko jest. I spod spodu Do iskierek tytany i, i tytany tutaj. Aha, jeszcze tytanowy ten, czego nie widać tutaj, też ten tytanowy jest ten od, od, od układu skrętu, tutaj ta tabeleczka też jest tytanowa założona. No i coś tutaj się zablokowało nam. No nie wiem, zaraz odpalimy. Podpięta Sanwa M siedemnaście i to by było w miarę na tyle. Na razie zalanie pół miliona, zalany środek. Aha, i zmieniłem na metal sobie diff case'a tutaj z, z centralnym. To na razie jest stokowo przód, tył, to jest do zmiany. Muszę zalać inaczej. I X M pięć medium, medium hardy założone. Mediumy, a X M siedem medium hardy jeździmy i zobaczymy, czy będzie ciutkę lepiej gryzło niż te X M siedem. To było na tyle. Podzielę materiał, wrzucę zaraz jazdę w odrębnym. Idę śmigać.